Zebraliśmy się o tej godzinie nie bez powodu. Dzisiaj zaczyna się sesja Rady Miejskiej, na której spalarnia ma być dopisana do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Jesteśmy tutaj dzisiaj dlatego, że namawiamy radnych, naszych sąsiadów, aby zagłosowali przeciwko uchwale, która w sposób jasny i czytelny ma wpisać spalarnię w miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Jest to danie zielonego światła dla tej inwestycji. To oczywiście nie jest koniec naszej walki, bo to wymaga jeszcze bardzo wielu dokumentów i procedur prawnych, gdzie będziemy na pewno stroną. I również będziemy stroną w tej uchwale, jeśli zostanie przegłosowana. Wiemy, że coraz więcej radnych ma wątpliwości i podzielają te wątpliwości z nami. Nie wiemy, jaki będzie wynik głosowania, ale dodajemy otuch tym radnym, którzy są naszymi bezpośrednimi sąsiadami, których wybieraliśmy, aby zagłosowali e, tak, jak oczekują tego mieszkańcy, których znają od lat.
Radni, którzy zostali wybrani przed mieszkańców, obrażają się, że ci sami sąsiedzi, dzięki którym tutaj dzisiaj mogą gwiazdorzyć, domagają się respektowania swoich praw, a przynajmniej dialogu i wysłuchania. To jest jeden z powodów, dla których jesteśmy dzisiaj o takiej porze, która nie zachęca do tego, aby uczestniczyć, ale symbolicznie musimy o tym powiedzieć.
Jeśli chodzi o porozumienie, bez względu na to, co my wywalczymy, e, jakie stanowisko podejmie Urząd Miejski, będą musieli jako samorząd podjąć działania zmierzające do zwiększenia poziomów recyklingu, e, do odzyskiwania jak największej ilości śmieci, do wprowadzenia systemowych rozwiązań. Nie dlatego, że my tego chcemy, tylko dlatego, że takie są przepisy. I jeśli myślą, że spalarnia jest rozwiązaniem i jeszcze okłamują mieszkańców, że to spowoduje, że nie będzie kolejnych wysypisk śmieci, nie będzie składowisk w Bielsku-Białej, co jest oszustwem, to tak naprawdę będziemy płacić kary. Nie osiągniemy tych poziomów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku pięćdziesiąt pięć procent. Jak my to zrobimy? Do tej pory nic się nie dzieje. My tylko przypominamy tak naprawdę o tych rozwiązaniach, natomiast oprócz tego oczekujemy myślenia w długiej perspektywie. Nie w perspektywie zadłużania miasta ze spalarnią na trzydzieści lat, ale w perspektywie zrobienia z Bielska Białej nie tylko turystycznego miasta, e, którym jest i chcemy to utrzymać, zwiększenia jego atrakcyjności, ale przede wszystkim jako przykładu dla innych miast, jak należy sobie radzić ze śmieciami.
Co będziemy mieli? Będziemy zafundowane mieli całe Bielsko, jak to mówią, zdegradowane przez opad. Przez opad tych wszystkich frakcji, które będą spalane. A wiecie dobrze, metale ciężkie, chemia, wszystko co będzie spalane, pójdzie na całe Bielsko, Złote Łany i jeszcze nie wiem, czy nie pójdzie dalej za Bielsko.